Cześć! Dziś chciałem zaprezentować Wam kolejną grę w wersji wielkoformatowej Memory. Jest to nieskomplikowana gra, która polega na zapamiętaniu pozycji rozłożonych kart. Gracze wykorzystują do gry pary kart o identycznych oznaczeniach lub rysunkach. Celem gry jest znalezienie wszystkich par takich samych kart. Kto znajdzie ich więcej, wygrywa grę. Gra jest dwustronna. Z każdej strony można powiesić dwadzieścia kart. Karty mają wymiary dziesięć na czternaście centymetrów. Zrobione są ze sklejki. Na każdej karcie jest kolorowa grafika. By zminimalizować ryzyko zniszczenia, obrazki są zabezpieczone lakierem bezbarwnym. Grafiki na kartach mogą być nanoszone po obu stronach. Na przykład z jednej strony obrazek, a z drugiej strony logo lub hasło reklamowe. Lub jedno i drugie. Wymiary rozłożonej gry to sto czterdzieści siedem centymetrów wysokości i sześćdziesiąt siedem szerokości. Wszystkie elementy są nowe, zwłaszcza drewniane i drewnopochodne. Nie używam drewna z odzysku. Żadnych palet, starych mebli lub co można jeszcze innego znaleźć na śmietniku. Nim zabrałem się do zbudowania pierwszej gry, najpierw rozmawiałem z osobami, które już posiadają takie. Ze względu na ich doświadczenie swoją wersję zbudowałem tak, by osłonić kołki, na których wiesza się karty. Pozwala to na zminimalizowanie uszkodzeń w transporcie, które podobno zdarzają się w innych wersjach. To na tyle z mojej strony. Zapraszam do polubienia filmu i obserwacji kanału. Zapraszam też na moją stronę na Facebooku. Link będzie w opisie. Trzymajcie się.